Cały świat dąży do pokoju. Każdy pragnie bezpieczeństwa, stabilności i rozwiązań problemów, które zdają się nie mieć końca. Wojen, kryzysów gospodarczych, klęsk żywiołowych i konfliktów społecznych. Biblia ostrzega nas jednak, że nie każdy pokój jest prawdą. Apokalipsa i inne proroctwa ujawniają, że Antychryst pojawi się, obiecując dokładnie to, czego ludzkie serce pragnie najbardziej: trwały pokój, jedność narodów i przywódców oraz globalne rozwiązanie wszystkich problemów. Ta obietnica jest jednak pułapką. Pokój, który przyniesie, będzie fałszywy, jedynie fasadą mającą na celu oszukanie ludzkości. Za nim będzie kryć się manipulacja, kontrola i przygotowania do chaosu, który nastąpi. Świat, zwiedziony pozorami stabilizacji, nie zda sobie sprawy, że poddaje się systemowi, który sprzeciwia się Bogu i zniewala miliony ludzi. W ciągu najbliższych kilku minut przeanalizujemy, jak zostanie ustanowiony ten fałszywy pokój, jak oszustwo rozprzestrzeni się po planecie i na jakie znaki powinniśmy zwracać uwagę, aby nie dać się oszukać. Odkryjemy, jak rządy, religie i systemy ekonomiczne staną się narzędziami antychrysta, torując drogę zniszczeniu, które przyniesie. Jeśli chcesz zrozumieć znaki czasu i przygotować się duchowo, zapraszam do zasubskrybowania kanału już teraz, włączenia dzwonka, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia, polubienia, aby wesprzeć ten materiał i dodania komentarza poniżej. Czy uważasz, że już teraz widzimy oznaki tego fałszywego pokoju zaszczepianego w dzisiejszym świecie? Twój udział jest niezbędny, aby ostrzec więcej osób o proroczych znakach. Proroctwo biblijne jest jasne. Antychryst pojawi się, obiecując pokój i bezpieczeństwo całemu światu. Ta obietnica nie będzie jedynie polityczną retoryką ani pustymi frazesami. Będzie to starannie opracowany projekt zdolny uwieść nawet najbardziej uważnych. Pierwszy list do Tesaloniczan 5:3 ostrzega nas, gdy ludzie będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy nagła zagłada na nich spadnie. Innymi słowy, pozorny pokój będzie narzędziem, którego Antychryst użyje, aby zwieść narody i umocnić swoją władzę. Pojawi się w świecie zmęczonym wojnami, kryzysami gospodarczymi, klęskami żywiołowymi i niepokojami społecznymi. Miliony ludzi będą pragnąć przywództwa, stabilizacji i natychmiastowych rozwiązań. Antychryst wykorzysta to uzasadnione pragnienie ludzkiego serca, obiecując jedność między narodami, współpracę między rządami i globalne rozwiązania, które zdają się przynosić dobrobyt. Jednak ten pokój będzie jedynie maską, Iluzją, która kamufluje to, co ma nadejść, absolutną kontrolę i duchowe oszustwo. Oszustwo antychrysta będzie miało silny wymiar psychologiczny i emocjonalny. Będzie mówił językiem ludzi, rozumiał ich lęki i potrzeby i wykorzystywał tę pozorną empatię, aby zdobyć zaufanie. Biblia opisuje, jak wielu będzie go podziwiać i naśladować, nie tylko siłą czy narzucaniem, ale dlatego, że będzie postrzegany jako ktoś, kto naprawdę potrafi zaprowadzić porządek i stabilizację. Świat zaślepiony pragnieniem pokoju zaakceptuje środki i sojusze, które na pierwszy rzut oka wydają się korzystne, ale w rzeczywistości torują drogę jego całkowitej dominacji. Ważne jest, aby zrozumieć, że pokój antychrysta nie będzie brakiem natychmiastowego konfliktu. Będzie to pokój strategiczny, tymczasowy i selektywny, mający na celu obniżenie czujności ludzi. Może on interweniować w negocjacjach międzynarodowych, proponować porozumienia o współpracy między rządami, a nawet łagodzić konflikty regionalne, zyskując prestiż i poparcie społeczne. Ale wszystko to będzie miało jeden cel – stworzenie zależności i zaufania do swojego rządu, przygotowując masy do zaakceptowania praw, norm i systemów, które umocnią jego władzę nad całym światem. Kolejnym istotnym punktem jest to, że ta obietnica pokoju będzie miała charakter globalny. Nie będzie ograniczona do jednego kraju czy kontynentu, ale raczej będzie stanowiła pozór globalnej harmonii. Każdy rząd, każdy blok gospodarczy i każda organizacja międzynarodowa zostaną wykorzystane jako narzędzie realizacji tego planu. Jedność narodów zostanie przedstawiona jako historyczny postęp ludzkości, ale za fasadą postępu będzie krył się duch oszustwa i ucisku antychrysta. Lekcja dla nas, chrześcijan, jest oczywista. Nie możemy dać się zwieść pozornie doskonałym ludzkim rozwiązaniom. Prawdziwy pokój pochodzi tylko od Boga, a każda obietnica, która dąży do zastąpienia zależności od Chrystusa ziemską stabilnością, jest zwodnicza. Musimy rozpoznawać znaki czasu, studiować proroctwa biblijne i umacniać naszą wiarę, aby nie dać się zwieść, gdy ten fałszywy pokój zacznie się objawiać na całym świecie. Teraz chcę, abyście się zastanowili, czy potraficie dostrzec oznaki tego fałszywego pokoju, który zaszczepia się dziś na świecie?
Zostawcie swoją opinię w komentarzach, zasubskrybujcie kanał, aby oglądać kolejne filmy. Włączcie dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia i nie zapomnijcie polubić tego przekazu, aby dotarł on do większej liczby osób i uświadomił im prorocze znaki. Biblia pokazuje nam, że Antychryst nie będzie rządził wyłącznie siłą i narzucaniem, ale także zwodzeniem. Wykorzysta ludzką nadzieję i pragnienie pokoju, dobrobytu i sprawiedliwości jako narzędzia oszustwa. Pismo Święte wskazuje, że będzie podziwiany i naśladowany przez wielu. Właśnie dlatego, że przedstawi rozwiązania, które zdają się odpowiadać najgłębszym pragnieniom ludzkości. Świat, zmęczony konfliktami, kryzysami i niepewnością, łatwo da się zwieść jego obietnicom stabilizacji i porządku. Urok antychrysta będzie działał jak potężny magnes. Będzie mówił językiem ludu, rozumiał jego lęki i potrzeby oraz kreował wizerunek charyzmatycznego i dobroczynnego przywódcy. Miliony dostrzegą w nim rozwiązanie problemów politycznych, gospodarczych i społecznych, które od dawna wydawały się nierozwiązywalne. To jest właśnie oszustwo, przed którym ostrzega Biblia. Ludzie nie będą się poddawać jedynie ze strachu czy przemocy, ale pod wpływem starannie skonstruowanej iluzji dobra i sprawiedliwości. Obietnicy pokoju towarzyszyć będą namacalne korzyści, które utrudnią opór. Antychryst przedstawi globalną politykę, która będzie sprawiać wrażenie sprawiedliwej, gwarantować bezpieczeństwo i niwelować nierówności ekonomiczne, wykorzystując współpracę międzynarodową jako fasadę do umocnienia swojej władzy. Jednocześnie stworzy środowisko, w którym kwestionowanie jego przywództwa będzie postrzegane jako przeszkoda dla postępu i globalnej harmonii. Uwodzenie będzie tak subtelne, że wielu nieprzygotowanych chrześcijan może dać się zwieść i uwierzyć, że popierają prawowitego i życzliwego przywódcę. Kolejnym kluczowym punktem jest wykorzystanie propagandy i masowej manipulacji. Za pomocą mediów masowych Antychryst będzie kontrolował narrację, przedstawiając swoje działania jako akty dobroci i sprawiedliwości. Każde jego działanie będzie maskowane altruizmem lub koniecznością, wzmacniając wrażenie, że jest on zbawicielem, na którego świat czekał.
Ślepe zaufanie temu przywódcy sprawi, że ludzkość zrezygnuje z wolności i narazi się na duchowe oszustwo. Co więcej, oszustwo będzie wzmacniane strachem przed chaosem. Obietnicy pokoju będą towarzyszyć subtelne groźby zniszczenia lub nieporządku, jeśli jego przywództwo nie zostanie zaakceptowane. Ten cykl nadziei i strachu będzie jednym z najskuteczniejszych narzędzi Antychrysta do przyciągnięcia i utrzymania kontroli nad milionami ludzi. Biblia podkreśla, że wielu się podda, wierząc, że wybierają dobro, podczas gdy w rzeczywistości wpadną w śmiertelną pułapkę duchową. Dlatego dla chrześcijan niezwykle ważne jest zrozumienie, że ludzki podziw nie jest oznaką prawdy. Uwiedzenie antychrysta zadziała, ponieważ dotknie on uzasadnionych pragnień ludzkości, ale odwróci serca ludzi od Boga. Duchowe rozeznanie oparte na słowie będzie jedyną ochroną przed tym zwiedzeniem. Rozpoznanie oznak zwiedzenia, zanim będzie za późno, jest kluczowym krokiem do wytrwania w wierze. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Czy widzisz już dziś oznaki tego globalnego uwodzenia? Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić przyszłych treści. Włącz dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia i polub, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób i ostrzegła je o proroczych znakach. Jednym z centralnych elementów planu Antychrysta będzie stworzenie pozornej globalnej jedności. Będzie on dążył nie tylko do podboju narodów i rządów w izolacji, ale także do integracji między narodami, instytucjami politycznymi, a nawet religiami, stwarzając wrażenie świata zjednoczonego wokół pokoju i sprawiedliwości. Jednak ta jedność będzie jedynie fasadą, starannie skonstruowaną, by oszukać i podporządkować sobie ludzkość. Objawienie 13 ostrzega nas, że bestia będzie miała władzę nad każdym plemieniem, ludem, językiem i narodem, wskazując, że jej panowanie nie będzie stronnicze, lecz globalne. Aby to osiągnąć, posłuży się rządami i organizacjami międzynarodowymi jako narzędziami władzy, wprowadzając prawa i regulacje, które umocnią jej przywództwo. Jednocześnie będzie promować unię religijną, która będzie pozornie inkluzywna i harmonijna, ale w rzeczywistości wyeliminuje prawdziwą wiarę w Chrystusa, zastępując ją kultem bestii i systemem antychrześcijańskim. Antychryst zaprezentuje się jako mediator i obrońca sprawiedliwości, jednoczący religie i rządy w imię szlachetnych celów, zakończenia wojen, zmniejszenia nierówności, ochrony środowiska i globalnego dobrobytu.
Miliony ludzi uwierzą, że świat w końcu znalazł kogoś zdolnego do rozwiązania historycznych problemów i zjednoczenia ludzkości. Jednak za tą pozorną dobrocią kryje się absolutna kontrola nad każdym aspektem ludzkiego życia: gospodarką, polityką, edukacją, prawem, a nawet duchowością. Ta fałszywa jedność będzie miała głęboki wpływ psychologiczny. Widząc narody i przywódców religijnych współpracujących w harmonii, ludzie będą wierzyć, że są świadkami urzeczywistnienia ludzkich ideałów pokoju i postępu. To posłuży do zneutralizowania wszelkiego oporu, czyniąc społeczeństwo bardziej podatnym na oszustwa. Biblia objawia, że wielu da się zwieść nie siłą, lecz perswazją i pozorem dobra. Co więcej, Antychryst wykorzysta tę jedność do stworzenia narracji wykluczenia. Ci, którzy nie podporządkują się jego rządowi lub fałszywej religii, zostaną przedstawieni jako przeszkoda dla postępu i pokoju na świecie. To utoruje drogę prześladowaniom wiernych chrześcijan, którzy odmawiają oddawania czci bestii i pozostają niezłomni w Słowie Bożym. Oszustwo będzie tak całkowite, że wielu nie zda sobie sprawy, że wspierają system przeciwstawiający się Chrystusowi. Dlatego niezwykle ważne jest rozróżnienie między prawdziwym pokojem, który pochodzi od Boga, a złudnym pokojem, który zaoferuje Antychryst. Pozorna jedność będzie idealnym kamuflażem dla globalnego rządu dążącego do całkowitej kontroli i duchowego zwiedzenia. Tylko ci, którzy wytrwają w wierze i wypatrują znaków czasu, będą w stanie stawić opór i pozostać niewzruszeni w obliczu tej manipulacji. Teraz chcę, abyście się zastanowili, czy dostrzegacie oznaki tej fałszywej jedności, która obecnie buduje się między rządami a religiami? Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, włączcie dzwoneczek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia i nie zapomnijcie polubić, aby więcej osób mogło dowiedzieć się o proroczych znakach Antychrysta. Pozorny pokój obiecany przez Antychrysta nie będzie trwały. To, co dziś przedstawiane jest jako rozwiązanie, jutro zamieni się w chaos, prześladowania i zniszczenie. Apokalipsa ujawnia, że rządy Antychrysta są tymczasowe i zwodnicze. Początkowo oferują stabilność i dobrobyt, ale wkrótce ujawniają swoje prawdziwe oblicze, przynosząc cierpienie, tyranię i ucisk całej ludzkości. Chaos będzie bezpośrednim skutkiem stworzonego fałszywego poczucia bezpieczeństwa. Rządy, religie i instytucje, które podporządkowały się antychrystowi, zaczną narzucać zasady absolutnej kontroli. Wolność będzie stopniowo ograniczana pod pretekstem ochrony porządku świata. Ci, którzy odmówią podporządkowania się, będą prześladowani, marginalizowani, a nawet zabijani. Początkowa obietnica pokoju okaże się jedynie pułapką mającą na celu zdobycie zaufania i ugruntowanie totalitarnych rządów. Co więcej, kryzysy gospodarcze i społeczne będą się nasilać, wzmacniając globalną zależność. System antychrześcijański zostanie tak skonstruowany, że nikt nie będzie mógł uciec spod jego kontroli. Praca, handel, dostęp do niezbędnych zasobów, a nawet wolność słowa będą uzależnione od akceptacji przywództwa antychrysta i jego globalnego systemu. Jest to dosłowne spełnienie proroctw z Apokalipsy 13, które opisują znamię bestii jako warunek kupowania i sprzedawania, symbolizujący całkowitą kontrolę nad życiem ludzi. Kolejnym aspektem chaosu będą prześladowania religijne. Ci, którzy pozostaną wierni Chrystusowi, staną się celem globalnych kampanii zastraszania i wykluczenia. Kościoły, przywódcy duchowi i wierzący staną przed wyborem: poddać się systemowi antychrześcijańskiemu, czy pozostać niezłomnymi w wierze nawet w obliczu poważnych zagrożeń. Antychryst użyje przemocy i manipulacji psychologicznej, aby złamać duchowy opór. Kluczowe jest zrozumienie, że chaos nie będzie nagły, lecz stopniowy. Najpierw pojawi się iluzja pokoju i dobrobytu. Następnie granice wolności zostaną stopniowo zniesione. A na końcu nastąpi szczyt ucisku, gdy cały świat znajdzie się pod rządami Antychrysta. Każdy etap został starannie zaplanowany, aby uczynić tę przemianę niemal niezauważalną, zwodząc rzesze, które wierzyły, że żyją snem o pokoju. Lekcja jest zatem jasna. Nie możemy dać się zwieść pozorom. Obietnica pokoju, która wydaje się dziś tak kusząca, może stać się bramą do największego oszustwa w historii. Duchowa czujność, uważne czytanie Słowa Bożego i rozeznawanie znaków czasu będą niezbędne, aby pozostać niezłomnymi. Teraz chcę usłyszeć od Ciebie, czy dostrzegasz już, jak pozorny pokój, który widzimy dzisiaj, może w przyszłości przerodzić się w globalny chaos? Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić przyszłych treści.
Kliknij dzwoneczek i nie zapomnij polubić tego przekazu, aby dotarł do większej liczby osób i uświadomił im prorocze znaki. Kulminacją proroczej historii będzie ostateczna konfrontacja Antychrysta z Chrystusem. Po zwiedzeniu świata obietnicami pokoju i ustanowieniu tyranii, Antychryst poniesie nieuchronną klęskę. Apokalipsa 19 opisuje przyjście Chrystusa na białym koniu, gotowego osądzić i zniszczyć oszustwo, niesprawiedliwość i zło, które szerzą się na ziemi. To będzie moment, w którym wszelkie kłamstwa i manipulacje Antychrysta zostaną ujawnione, a Boża prawda ostatecznie zwycięży. Antychrystowi uda się oszukać miliony, jednocząc rządy, religie i zwykłych ludzi pod swoim panowaniem, ale Słowo Boże gwarantuje, że ta władza będzie tymczasowa. Wszelka władza, jaką niegdyś sprawował, zostanie mu odebrana i zniszczona, a ci, którzy pozostali wierni Chrystusowi, zostaną nagrodzeni. Ta ostateczna bitwa nie jest jedynie polityczna czy militarna, lecz duchowa. Antychryst symbolizuje bunt przeciwko Bogu, a jego klęska symbolizuje przywrócenie Królestwa Bożego nad całym stworzeniem. Co więcej, na porażce Antychrysta będzie towarzyszyć wyzwolenie tych, którzy zostali zwiedzeni. Miliony ludzi, którzy byli pod panowaniem oszustwa, będą mieli szansę zwrócić się do Chrystusa i zrozumieć prawdę. Chaos wywołany przez system antychrześcijański posłuży jako ostrzeżenie i przygotowanie do uznania suwerenności Boga. Biblia pokazuje, że nawet w obliczu terroru i prześladowań ostateczne zwycięstwo należy do tych, którzy pozostają niezłomni w wierze. Dla nas, chrześcijan, lekcja jest jasna. Musimy być duchowo przygotowani, by przeciwstawić się zwodniczym wpływom świata, umacniać naszą wiarę i rozumieć, że choć zło może wydawać się chwilowo górą, Boża sprawiedliwość jest wieczna. Antychryst może zwodzić, manipulować, a nawet prześladować, ale nigdy nie będzie miał ostatniego słowa. Chrystus powróci, a wraz z Nim nastąpi ostateczne zwycięstwo, prawdziwy pokój i sąd nad wszelkim zwodzeniem. Dlatego nadszedł czas na czujność. Nie możemy dać się zwieść pozornemu rozwiązaniu wszystkich problemów. Musimy trwać niezłomnie w słowie, rozpoznając znaki czasu i umacniając naszą wiarę, aby w chwili ostatecznej konfrontacji być gotowymi do dania świadectwa prawdzie i sprawiedliwości Chrystusa. Teraz chcę, abyście się zastanowili, czy jesteście gotowi stawić czoła oszustwu i fałszywemu pokojowi, jakie oferuje świat. Zostawcie komentarz poniżej.
Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów i polubcie kanał, aby więcej osób mogło się obudzić i zrozumieć prorocze znaki, które spełniają się na naszych oczach. Dotarliśmy do końca tej analizy tego, jak Antychryst wykorzysta obietnicę pokoju, by zwieść świat i siać chaos. Widzieliśmy krok po kroku, jak zwiedzie masy, stworzy fałszywą globalną jedność, zmanipuluje rządy i religie oraz przekształci to, co wydawało się rozwiązaniem, w tyranię i zniszczenie. Ale nawet w obliczu całego tego oszustwa i cierpienia, Biblia daje nam mocną nadzieję. Ostateczne zwycięstwo należy do Chrystusa. Antychryst może wydawać się potężny i niepokonany, ale jego panowanie będzie tymczasowe. Chrystus powróci w chwale, pokona wszelkie kłamstwo i ustanowi królestwo sprawiedliwości, pokoju i wiecznej prawdy. Ta pewność powinna wzmocnić naszą wiarę i ostrzec nas, byśmy nie dali się zwieść ludzkim rozwiązaniom, które obiecują dobrobyt i stabilizację, ale są dalekie od woli Bożej. Dlatego przesłanie dla was jest jasne. Nie dajcie się zwieść pozornemu spokojowi. Bądźcie czujni, mocni w słowie, rozpoznając każdy krok zbliżającego się oszustwa. Prawdziwe bezpieczeństwo i pokój pochodzą tylko od Boga i tylko ci, którzy pozostają Mu wierni, będą w stanie przetrwać czasy oszustwa bez zagubienia. Chcę usłyszeć od Ciebie, czy jesteś gotowy rozpoznać fałszywy pokój i pozostać niezachwiany w wierze, nawet w obliczu chaosu, który Cię czeka? Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów i nie zapomnij polubić tego przesłania, aby dotarło do większej liczby osób i obudziło serca na znaki czasu. Świat może próbować oszukiwać, grozić i uwodzić, ale prawda Boża pozostaje wieczna. Chrystus zwycięży, a wszyscy, którzy są z Nim, będą bezpieczni. Bądźcie czujni, trwajcie mocno i przygotujcie się na zwycięstwo, które jest już zapewnione.